Witajcie kochani. Dzisiejszy film rozpocznę od pytania do pana prokuratora, byłego prokuratora generalnego, a mianowicie do Andrzeja Seremeta, który to układał się według mnie wtedy z diabłem. Zaczął gadać z przestępcami, no i jakoby był takim ojcem chrzestnym patologii OMZRIK. Czy już wtedy Andrzej Seremet wiedział, z kim zasiada do stołu? Zobaczcie, tu obok niego siedzi nie kto inny jak Rafał Gaweł. Biorąc pod uwagę lata, jak, w jakich to się działo, to już przeciwko Gawłowi toczyły się postępowania prokuratorskie. Podejrzewam, że z Dulkowskim sprawa wygląda tak samo. Czy ktoś tak wysoko postawiony jak prokurator generalny kraju nie mógł sprawdzić, kim są ci dwaj ludzie, którzy siedzą po jego lewicy, bardzo blisko, bo Gaweł od razu, a Dulkowski zaraz za Gawłem? No jeżeli nie sam prokurator, to gdzie są ludzie, którzy powinni dbać o jego bezpieczeństwo, o jego image, którzy powinni sprawdzać ludzi, którzy zbliżają się do prokuratora, żeby się nie okazało po jakimś czasie, że prokurator generalny siada do stołu do rozmów z pospolitymi przestępcami.
Co pan powiedział?
Z pospolitymi przestępcami. A może to jednak o to chodziło, żeby właśnie tych przestępców mieć na swoje usługi, wysługiwać się nimi, wykorzystać ich, a jednocześnie trzymać ich za mordę, mając przeciwko nim zarzuty. No bo jak tłumaczyć wieloletnią bierność prokuratury w stosunku do Konrada Dulkowskiego, który nawet chwali się tym, że jest przestępcą?
Najwyraźniej nie boi się polskiego, polskiego wymiaru sprawiedliwości ani organów ścigania.
Kurwa mać!
No właśnie.
Kurwa mać!
Konrad Andrzej Dulkowski mówi o sobie, że był przemytnikiem. I wszyscy mu biją brawo. Rafał Piotr Gaweł nic o sobie nie mówił, tylko po cichu skubał wszystkich dookoła, skubał urzędy, nie płacąc mandatów, zobowiązań, skubał przedsiębiorców, a robił to wiele lat bezkarnie.
Naprawdę z wieloma oskarżonymi miałem do czynienia, ale pierwszy raz widzę osobę, która postępując w taki sposób jest w stanie, stając przed kamerą, czy też udzielając wywiadu medium, atakować prokuraturę, zarzucać bezprawne działania osobom, których, które mają w tej sprawie status pokrzywdzonych, a siebie wybielać. Doprawdy to jest wręcz niepojęte.
A co na to pan Konrad Andrzej Dulkowski?
Kurwa mać.
O, fajnie. Dziękuję, Konradzie, za wypowiedź.
Po pierwsze, nie jestem z tobą na ty.
Bo?
Bo jajco. Odsuń się od
Okej, no dość już tych wygłupów Konrada, wróćmy do głównego wątku. No dobrze, no zrozummy Seremeta, może i faktycznie nie było komu sprawdzić tych panów, ale co z prezydentem? Zobaczcie na zdjęciu, mamy prezydenta Komorowskiego, a w jego otoczeniu stoi przestępca. Już wtedy przeciwko Gawłowi toczyły się śledztwa z tytułu oszustw, wyłudzeń i kradzieży. I pojawia się pytanie, co taki człowiek robi w otoczeniu prezydenta? Gdzie jest Biuro Ochrony Rządu? Dlaczego borowiki pozwalają na zbliżanie się do prezydenta takiego przestępcy jak Rafał Gaweł? Przecież oni dobrze wiedzą, z kim mają do czynienia. Jeżeli przeciwko Rafałowi toczy się kilka śledztw prokuratorskich, to nie ma takiej opcji, żeby Biuro Ochrony Rządu nie wiedziało o tym. A więc to tylko potwierdza, że oni byli potrzebni dla rządu, dla prokuratorów, jako donosiciele, ludzie, którzy za pieniądze będą kapować swoich ziomków. Utworzono im parasol ochronny, dzięki któremu mogli przez lata żyć w luksusie, wyłudzając kolejne pieniądze. Rafał Gaweł dostał wyrok, uciekł za granicę, a przeciwko Konradowi Dulkowskiemu dziwnym trafem od siedmiu lat śledztwo nic nie wnosi. Śledztwo się ślimaczy, śledztwo jest w jakiś dziwny sposób rozwlekane, bo jak nas skazują, jak nas Polaków skazują te chore sądy, to trwa to dosłownie pół roku i pozamiatane, tak? I albo grzywna, albo prace społeczne, albo do pierdla.
Państwo, tak, idź jeszcze się popłacz.
A w przypadku Konrada Andrzeja Dulkowskiego śledztwo ślimaczy się od siedmiu lat. Czy wy to rozumiecie? Siedem lat na śledztwo?
Ale, ale jak było naprawdę? Ale to kim on jest?
No właśnie. Kim pan jesteś, panie Konradzie Andrzeju Dulkowski, że pan masz takie fory w stosunku do innych przestępców, bo innych przestępców to w przeciągu pół roku już, już puszkują. A w pana przypadku siedem lat wakacji, wakacji na kolejne przestępstwa? O co tu chodzi?
Bo jajco.
Wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś wam kradnie samochód, no prokurator go łapie, mówi okej, mamy pana, mamy samochód, mamy dowód, mamy wszystko, no ale zrobimy panu wakacje takie na siedem lat, niech pan sobie tam, nie wiem, przemyśli, parę innych samochodów zwinie innym, a w tym czasie może się pan dokształci, może pan jakoś wywinie, weźmie pan sobie, zapracuje na prawników, porobi pan sobie dobre układy, no i po tych siedmiu latach być może się do pana przyczepimy, a może nie, a może pan już będzie mądrzejszy, może już pan nie będzie miał parcia na takie przestępstwa, wymyśli pan inne, jakieś fajnie, fajniejsze zarabianie pieniędzy.
A może zrobimy panu przedawnienie, no bo tak de facto to w Polsce głupia sprawa, ale po dziesięciu latach można sobie umorzyć śledztwo całkowicie, no bo przedawnienie nastąpiło. Może o to chodzi właśnie w tych prokuraturach polskich, że niektórych ludzi, niektórych przestępców się chroni, bo są potrzebni, a zwykłym ludziom znajduje się paragrafy tak, żeby im dopiec w życiu, tak, żeby im zgnoić to życie. Prokuratorzy, co wy odpieprzacie? A teraz od dawna obiecywany temat finansów tych fundacji należących do Konrada Dulkowskiego i Rafała Gawła, między innymi Ludzie przeciw myśliwym, Teatr Trzyrzecze, który jest ciągle działający, choć nie wiadomo, co on tam robi, bo tutaj nie dało się zdobyć papierów. No i oczywiście ośrodek monitorowania dziury w D, czyli ten sławny OMZRIK. No i tutaj patrzcie, jeżeli chodzi o Ludzie przeciwko myśliwym, dzięki Andrzejowi mamy takie dane jak właśnie na działalność statutową Ludzie przeciwko myśliwym przeznacza się dwadzieścia siedem procent dochodów fundacji, a z czego wynagrodzenie roczne pana prezesa Konrada Andrzeja Dulkowskiego to jest sto dwadzieścia jeden, prawie sto, sto dwadzieścia dwa procent przychodów fundacji. Niezła sumka, nie? I to jest przychód tylko z jednej fundacji.
Którego mogą nam zazdrościć w całej Europie.
Dane są te z dwa tysiące dwudziestego roku, no bo z dwa tysiące dwudziestego pierwszego no, no nie są osiągalne. Ale zobaczcie, co jest ciekawostką. Zaległe zobowiązania wobec ZUS. Co my tu mamy? Z tytułu niezapłaconych składek wynosi sto czterdzieści sześć procent przychodów fundacji. Czyli pan Konrad sobie potrafi wypłacić ogromne pieniądze, jednocześnie mając w dupie ZUS. Czy ty, Polaku, biedny, czy ty, przedsiębiorco zapierdzielający od świtu do nocy, masz taką możliwość, żeby nie zapłacić choć kilku składek? Czy cię po prostu ZUS dojedzie?
Komornik, proszę otworzyć, bo wyważymy drzwi.
A tu zobacz, proszę bardzo. sto czterdzieści sześć procent przychodów fundacji, czyli aż sześćdziesiąt prawie tysięcy złotych niezapłaconych składek ZUS. I co się dzieje? Nic się nie dzieje, tak? Fundacja jest dalej otwarta. Przecież ta fundacja dawno powinna być zamknięta, zawieszona, do wyjaśnienia, do spłaty, cokolwiek, tak? A oni doją kasę. Doją kasę poprzez właśnie naiwnych ludzi, poprzez Facebook, poprzez te fanpage zakłamane, gdzie tam właśnie kradną zdjęcia jakichś biednych zwierzątek, podrzucają to, wmawiając naiwnym, że chronią zwierzęta. W jaki sposób? No, pisząc donosy, denuncjując, jak to się ładnie mówi, pewnych ludzi, a szczególnie myśliwych, jak to oni tam mieli z nimi przez pewien okres, gdzie opisywałem to na niezależnych mediach Podlasia, gdzie mieli właśnie spore zatargi z myśliwymi, chyba jeden proces nawet jakiś tam przegrany za pomówienia. Te środowisko na razie nie wiem, czy odpuścili, czy nie, nie obserwuję tego, ale w każdym bądź razie zobaczcie, jeszcze raz podkreślam, zwykły człowiek, zwykły szary podatnik po około trzech, dwóch, trzech składkach ma już yy, najazd komornika, a tutaj co się dzieje? Tutaj fundacja sobie działa w najlepsze, ma w dupie płacenie składek.
Komornik, proszę otworzyć.
Tutaj zobaczcie, że to nie jest z palca wyssane, to jest ich sprawozdanie. Kto jest prezesem, cele fundacji. Oczywiście we wszystkich fundacjach mają na pierwszym miejscu promocja kultury wysokiej wśród zwierząt. <laughs> Ale promocję kultury wysokiej mają wszędzie, także tutaj ludzie przeciwko myśliwym też kultura wysoka jest, tylko płatności składek są niskie, ale, ale za to płatności dla prezesa i dyrektora są, są wysokie. Zobaczcie, realizacja cel, celów statutowych wydane jest dziesięć tysięcy tylko. Widzicie? Durne barany, które wpłacają im te ogromne pieniądze. Na co idą wasze składki? Na cele statutowe wydają drobne pieniądze, dosłownie na waciki.
Ten naród to stado baranów.
Resztę, resztę pochłania wynagrodzenie. Łączna kwota wynagrodzeń wypłacanych przez fundację. <laughs> Nieźle? Inne świadczenia? Zobaczcie, świadczenia prawie równowarte są z celami statutowymi. A czy to nie powinno być, panie Konradzie, Andrzeju Dulkowski, odwrotnie? Że cele statutowe w pierwszej kolejności, a dopiero na końcu właśnie pana wynagrodzenia? Lećmy dalej. Dane o nabytych nieruchomościach, nic tu nie ma. O, zobaczcie. Zobowiązań, wartość zobowiązań dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Czyli ta fundacja jest no, cały czas pod kreską, nie? I co? I z tego tytułu nie płaci zusu? I, i, i co? I nikt, nikt tego nie zamyka? Nikt tego nie rozwiązuje? Kto to będzie spłacał? My? My, podatnicy? Składki ZUS? No ktoś to musi spłacić. Kto? Pytam się kto.
Natomiast chodzi o to, że nikogo nie oszukujemy, że u nas dostaną coś takiego.
No i tutaj wisienka na torcie tego, co nam Andrzej wynalazł. Jeszcze raz dziękuję. I zobaczcie. Jeszcze ciekawiej wygląda sprawozdanie Fundacji OMZRIK. To jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Aktualnego niestety nie posiadamy, ale może Państwu uda się do niego dotrzeć. Z dokumentu, którego skan załączam poniżej, wynika, że na cele statutowe wydatkowano niecałe dziewięć procent przychodów. Myślę, że mamy tu do czynienia z sytuacją, która wypełnia znamiona przestępstw z co najmniej kilku paragrafów kodeksu karnego oraz ze złamaniem przepisów regulujących działanie fundacji w Polsce. Zobaczcie, jak sobie radzą nieźle, bo przychody pokaźne, ponad pół miliona, nie?
Ale na cele statutowe idzie tylko dziewięć procent. Dwie osoby zatrudnione. Zobaczcie, jaką kasę rocznie wpłacacie barany dla tych oszustów, cwaniaków, a oni na cele statutowe wydają tylko dziewięć procent. Spójrzcie, jak to wygląda. Dwie osoby zatrudnione, łączna kwota wynagrodzeń, inne świadczenia. Gdzie te pieniądze się rozpływają? Zobaczcie, idą w jakieś koszta. sześćdziesiąt trzy tysiące, sześćdziesiąt trzy tysiące kosztów. Jak można być tak niegospodarnym i rozpieprzać zamiast na cele statutowe opisane z taką wielką czcią Polakom przekazane, że tu oni niby bronią poszkodowanych, Ukraińców, Żydów i tak dalej, a na, na co, na co te pieniądze idą, nikt tego nie wie. Ta organizacja jest poza wszelką kontrolą. Jedynie tylko z takich szczątkowych informacji możemy się dowiedzieć, że trwoni wasze pieniądze, że tylko świst idzie. Trwoni pieniądze, idzie, idzie świst. I do tego ta bezkarność, o której wspominałem wcześniej. Bezkarność Konrada Andrzeja Dulkowskiego, który, który ma śledztwo prokuratorskie wleczące się od siedmiu lat. Jeszcze raz zapytam, jakim cudem w Polsce może dochodzić do takiej sytuacji, że ktoś ma siedem lat śledztwo, ma postawione zarzuty, w dalszym ciągu wyłudza pieniądze za pomocą tej strony, do której się nie przyznaje oficjalnie, a mianowicie fanpage na, na Facebooku,
To tej rejestracji dokonał?
Nie, nie mam, nie mam, nie mam sprawdzonych informacji, kto, kto zakładał ten fanpage i kto go prowadzi. Uznaliśmy, że jest to ruch społeczny, który się wokół naszej działalności, powstał wokół naszej działalności, wspierają, natomiast nie mamy potrzeby tego, żeby to, to nie wiem, bardziej kontrolować.
Proszę powiedzieć, jeszcze w tym okresie, zanim istniała fundacja, istniał już ten fanpage. Czy pan osobiście kiedykolwiek publikował na nim coś?
Nie, nie, nigdy nie publikowałem.
i w dalszym ciągu wyciąga od ludzi ogromne kwoty. Jest to wyłudzenie, jest na to artykuł przecież. Gdzie jest minister nadzorujący tą fundację? Dlaczego ta fundacja w taki sposób gospodaruje pieniędzmi, że na cele statutowe wydaje tak małe kwoty, a na jakieś dziwne koszta i takie jakieś, jakieś nie, nie, nieopisane tutaj dokładnie wydatki trwoni ogromne kwoty?
Doprawdy to jest wręcz niepojęte.
Kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać.
No i cóż, tak reasumując ten odcinek, dobrze im się wiedzie na cudzy koszt, za cudze pieniądze. Właśnie to, co robili od wielu, wielu lat, dalej wy, ludzie, wy jako barany umożliwiacie im to, dalej im wpłacajcie na te zrzutki, róbcie im dobrze, dogadzajcie im swoją walutą, swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi. Aczkolwiek nie, na pewno nie wszystko to jest z waszych zrzutek, bo takich ogromnych pieniędzy to na pewno nie dostają tylko i wyłącznie od darczyńców. Wiadomo, że jeżeli ktoś żeruje na zrzutkach, czyli żyje z tak, takich zrzutek i ma tam duże wpłaty, jest to finansowane przez służby tego państwa bądź innego państwa. Właśnie sęk w tym jest, że tego nikt nie kontroluje. W Polsce mamy bantustan, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo narodowe i hulaj dusza, piekła nie ma, każdy robi co chce, służby nie działają, sądy nie działają, prokuratorzy służą nie wiadomo komu i nie wiadomo dlaczego służą przestępcom. Dzieje się jak dzieje, no ale w każdym bądź razie zachęcam zwykłych, prostych ludzi, którzy trafią na ten odcinek, na ten film i na pozostałe moje, zaprzestańcie opłacania tych darmozjadów, tych antypolskich cwaniaków.